Odwodnienie u psów. Objawy, skutki, jak zapobiegać. Oczywiście odwodnienie u nas, u ludzi jesteśmy w stanie zaobserwować. Jeśli nie, to zapraszam na mój drugi kanał Marcin Pasierb, tam jest o odwodnieniu, objawy i skutki. Ale w przypadku psów może to nie być tak oczywiste. Nawet nasze starania, o których też będzie później, mogą nie pomóc w tym, żeby ten pies po prostu miał tą ilość wody, elektrolitów w ciele w odpowiedniej ilości. I musimy po prostu wychwycić ten moment, kiedy ten nasz pies jest odwodniony, żeby po prostu mu pomóc, ponieważ skutkami odwodnienia mogą, skutki odwodnienia mogą być naprawdę bardzo, bardzo niefajne. Zacznijmy od tych objawów. Pierwsza rzecz, nos oraz błona śluzowa nie są wilgotne, są suche, język, dziąsła są suche, ślina jest lepka, kleista. Pamiętajmy, że ten suchy nos niekoniecznie od razu oznacza albo chorobę, albo też odwodnienie u naszych psów, ponieważ na przykład przy troszkę wyższych pogodach, tak jak mamy teraz, czy też przy mocniejszym wietrze, też ten nos może być suchy. I to niekoniecznie oznacza odwodnienie czy chorobę. Ale to już jest znak, że może coś się wydarzyć. Czyli nos, dziąsła, język, to wszystko jest wysuszone. Te rzeczy, które muszą być wilgotne, które muszą być po prostu takie mokre, błyszczące, to widzimy właśnie tak, że to błyszczy, przestają takie być. Kolejna rzecz, chyba najlepsza metoda, żeby to sprawdzić, chwytamy naszego psa za skórę na karku i lekko tą skórę unosimy. Jeśli ta skóra wolno wraca na swoje miejsce i to tak, albo pozostaje w takim, można powiedzieć, uniesionym miejscu, to znaczy, że jest niedobór wody. Doskonale wiemy, że skóra na naszych czworonogach, na naszych psach jest bardzo elastyczna. Jeśli ją chwycimy i puścimy, to ona od razu wraca. Ale kiedy tej wody jest zbyt mało, skóra traci elastyczność i po prostu po takim lekkim chwyceniu i podniesieniu troszkę tej skóry, ona już tak w sposób normalny nie wraca do swojego położenia. To jest bardzo proste do zauważenia. To jest naprawdę coś nienaturalnego i każdy z nas to zaobserwuje. A jest to bardzo, bardzo łatwy sposób, żeby to zauważyć. Ale odwodnienie to też inne oznaki. Pies jest po prostu osowiały, zmęczony, leniwy, nie chce pić. Pamiętajmy, że jeśli jest upał, jeśli nasz pies z nami na przykład długo trenował, to wcale nie oznacza, że jeśli nie chce pić, że to jest coś okej.
Niechęć do picia też jest czymś bardzo negatywnym, taką wskazówką, że coś jest nie tak. Oczywiście nie chce jeść, mniej je, ma problemy z wypróżnianiem się, problemy z oddawaniem moczu, czy ten mocz jest jakiś, ma nieprzyjemny bardzo zapach, jest jakiś bardzo ciemny. To wszystko oznacza, że mogło dojść do odwodnienia. Czyli te wszystkie błony śluzowe, nos, język, dziąsła zaczynają być suche, nie błyszczą, nie są wilgotne. Skóra nie jest elastyczna tak jak powinna. Pies jest osowiały, leniwy, zmęczony, nie chce pić, mniej je. To wszystko jest bardzo dużym ostrzeżeniem. I już powinniśmy reagować. Po pierwsze zachęcić tego psa do picia. A jeśli nie, nic nie pomaga, no to oczywiście idziemy do specjalisty, idziemy do weterynarza, ponieważ tutaj naprawdę nie ma na co czekać. Ktoś nie zmienił hamulca. Skutki. Jakie mogą być skutki odwodnienia? Oczywiście ciało psów nie jest w stanie prawidłowo funkcjonować. Te funkcje życiowe psa są uzależnione od odpowiedniej ilości wody. Nie ma wody, pies po prostu nie może funkcjonować. Jego organy, to wszystko po prostu przestaje działać. Głównie dotyka to na początku nerek. Pojawiają się problemy z mięśniami, z układem nerwowym, z wypróżnianiem, niewydolność organizmu, no i oczywiście w tych takich skrajnych przypadkach pożegnamy się z naszym psem. Niestety to odwodnienie nie jest czymś takim przez niektórych łatwym do zauważenia i tu proszę się nie dziwić, ponieważ niekiedy tak jest, a skutki mogą być bardzo szybkie i bardzo nieprzyjemne. Jak zapobiegać? Tak jak mówiłem, pies ma mieć zawsze świeżą wodę. Wymieniamy ją trzy cztery razy w ciągu dnia, ponieważ niektóre psy nie chcą pić tej wody troszkę takiej zużytej, zabrudzonej, czy nawet takiej odstanej. Nie dajemy psu zimnej wody, ona ma być letnia, żeby nie doszło do szoku. Do tego nie trenujemy z psem, nie biegamy z psem, w, kiedy jest najcieplej. Wybieramy poranek albo wieczór. Cień. To jest podstawa. Nasz pies musi mieć cień, musi mieć miejsce, gdzie po prostu odpocznie. Karma mokra też zawiera sporo wody, też może być fajnym rozwiązaniem. Pamiętajmy o tych rasach, zwłaszcza, zwłaszcza górskich, tych obficie posiadających futro, no że niekiedy trzeba uważać na jeszcze bardziej na to odwodnienie. I tak jak mówię, przy większych problemach nie ma na co czekać. Tylko należy udać się do weterynarza. Lepiej dwa razy niepotrzebnie udać się do weterynarza, niż raz się do niego nie udać i nie mieć psa.
Czyli objawy są raczej teraz już łatwe do zauważenia. Musimy tylko po prostu naszym psiakom zapewnić odpowiednią ilość wody, odpowiednią ilość cienia, nie przemęczać ich, trenować tylko wtedy, kiedy jest chłodniej. Oczywiście dzięki temu te psy będą o wiele mniej zagrożone upałami. Pamiętajmy, że te upały, te zbyt wysokie temperatury naprawdę bardzo szybko mogą doprowadzić do tego odwodnienia, co jest no bardzo dla tych psów niebezpieczne. To jest niebezpieczne również dla nas, więc pamiętajmy nie tylko o naszych psach, ale też o nas. Oczywiście zapraszam na inne materiały, zapraszam czy to na materiały dotyczące psów, czy też kotów, czy całkiem innych zwierząt. Zapraszam też na moje inne kanały, linki znajdują się w opisie. Tematyka, jak zawsze mówię, inna, ale może kogoś coś zainteresuje. Wspomniany kanał Marcin Pasierb, tam mówię bardziej o ludziach, o odżywianiu, o przepisach, o dietach, o tego typu rzeczach. Projekt Ciekawość to bardziej coś naukowe. Jakieś ciekawostki o miejscach, jak coś działa, jak coś powstało i nie tylko. A kanał historyczny, no to oczywiście dotyczy historii. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam ponownie. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Jeśli możesz, to poleć, udostępnij, opublikuj, pokaż komuś ten materiał, może komuś się przyda, jakiemuś właścicielowi psa, czy też inne materiały wrzuć na swoje media społecznościowe. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.